Witają Państwa Dariusz Szpakowski, który razem ze mną będzie komentował dzisiejszy mecz.
I Jacek Laskowski,
Robi się niebezpiecznie. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Kucharczyk. Broź. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Jest przy piłce i może dośrodkowywać. Kucharczyk. Kapitalna wrzutka! Strzela! Piękna interwencja. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Legii. Blisko pole karne, może strzelać. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Opłacił się pressing i rywal za linią. Żyro. Broś. Pazdan. Tomasz Jodłowiec. No i strata piłki. Kiepskie zagranie i rywale wznowią z autu. Broź. Jodłowiec.
Pazdan. Brzyski. Michał Pazdan. Brozi. Ondrej Duda. No, nie pozwalają sobie. Ondrej Duda! Fatalnie, pudło! Mogli prowadzić. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Tomasz Jodłowiec. Dośrodkowanie. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Dobra pozycja do oddania strzału. No, będzie gol? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! W defensywie pojawiła się luka, którą po prostu musiał wykorzystać. Znakomity pokaz umiejętności.
Podręcznikowe wręcz minięcie obrońcy i zimna krew do ostatniej chwili. Piękna bramka.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Doczekaliśmy się pierwszej bramki w tym spotkaniu. Może ona ożywi grę.
Szkoda tylko, że tak długo trzeba było czekać.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Ondrej Duda. Piłka wędruje jak po sznurku. Uderzenie. Będzie korner dla zawodników Legii Warszawa. Ondrej Duda. Żyro. Ładne dogranie. Strzela! Świetnie interweniuje. I będzie rzut rożny dla Legii. Brozi. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. No i przejęli w ostatniej chwili. Będzie strzelał, ale z... pierwsze czterdzieści pięć minut za nami. Rezultat jeden do zera. Bardzo dobra.
Zaczynamy drugą połowę. Legia przy piłce. Zobaczymy, jak rozwinie się sytuacja. Kucharczyk. Vrdoljak. Brozi. Już blisko pola karnego. Może być groźnie. O, piłka trafia w poprzeczkę. Mimo że był naciskany, kapitalnie panuje nad piłką. Michał Pazdan. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Vrdoljak. Żyro. Broś. No i partnerzy podążają z pomocą. Andrzej Duda. Żyro. O to chodziło! Zagrał piłkę głową. Uśmiechnął się bramkarz, no bo piłka trafiła wprost w niego. Oddaje strzał. W sumie mógł zachować się lepiej mimo presji ze strony obrońców.
Pogubił się w swojej koncepcji i strzelił bardzo daleko od bramki.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Furman. Ależ podanie, jest okazja. Kucharczyk. Szkoda. Może następnym razem się powiedzie. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Michał Pazdan. Trener uznał, że pora na zmiany.
A rezerwowy na pewno da z siebie wszystko.
Jodłowiec. Żyro! Świetna interwencja. Gol! Legia zdobywa bramkę. No, nic nie wskazywało, że wreszcie go pokonają.
Dokładnie tak. Myślałem, że zachowa dzisiaj czyste konto. Bramkarz tutaj niestety nie zdołał opanować piłki. Przeciwnik z zimną krwią posłał ją do bramki.
Spójrzmy na to z innego kąta. Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Gwizdek sędziego i mamy rzut karny, proszę państwa. Karny! Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Chociaż zgodzisz się, że równie dobrze mógł pokazać czerwoną.
Tak, masz rację, miał sporo szczęścia.
Ale znakomity gol! Efektownie wykonana ta jedenastka.
Trzeba powiedzieć, że rzeczywiście uderzył bezbłędnie.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Prowadzą rywale Legii Warszawa. Brzyski. Furman. Spójrzmy na to podanie. Broś. Dobrze, wbiega na wolne pole. Jest okazja. Szkoda, nie udaje mu się trafić po raz drugi.
Ale na pewno będzie nadal próbował.
Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca, ale poczekajmy. Dobre podanie. I przejmuje piłkę bez faulu. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Brzyski. Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Jest zawodnik na czystej pozycji. Uderza! Ależ wspaniała bramka! Taki jest futbol. Rywale częściej byli przy piłce, stwarzali sytuację, ale właśnie stracili bramkę.
Cóż, nie zmienia to jakoś diametralnie sytuacji w meczu. Może też podziała orzeźwiająco na obrońców.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
trzy do jednego, taki wynik pozwala na trochę oddechu, ale nie jest żadną gwarancją wygranej. Rzeźniczak. Jakub Rzeźniczak. Broś. Ciekawie się to rozwija. Michał Kucharczyk. Może być groźnie. No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. Grę wznowią rywale. Sędzia odgwizdał spalonego. Przed sekundą arbiter zakończył to spotkanie.